Hejka kochani, jest Toka Boka 2 part, jak oni są u babci. Dobra, ja nie mam dużo spakowane. Essa. To jest moja szafka na dole. A może, ej, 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 może się rozpakujcie i potem babcia zrobi obiadek. W sensie, że teraz babcia zrobi obiadek. Dobrze, dobrze. I pokażę wam łóżka. Yo, yo! Tu śpi ten mały Janek. Tu śpią dziewczyny, bo dziewczyny są przyzwyczajone. Nie. Jak śpicie? My śpimy tak, że no po prostu, babciu. Ja śpię u góry, a ona śpi na dole, jest i. To nie mój telefon! O. O, jest. Więc nasza szafka jest tu. Więc my tu mamy wszystko, tablety i tak dalej. A tablety to mama napisała, że kilka minut. Wiem, ale wiecie, co ja wam zawsze obiecuję? Że możecie dłużej. Tak, wiem. Dobra, wiatrek babciu może tu. A tą lampkę to tu. Dobra. Czyli wężyk. I dziewczyny. Styczki. No ja mam w razie czego takie. Dobra. Wy idźcie dziadkowi pomóc zbierać takie malinki. Ojej, to będzie długa praca. Więc ja się radzę przebrać na coś. Boże, mama wam dała tyle czystych ciuchów. Co wy macie ubrać? Mama wam dała tyle czystych ciuchów. To może dziewczyny ubiorą to? A ty, Janek, w tych ogrodniczkach. A czego najbardziej nie lubisz? Tego. To ubierz się w to. Albo nie, to nawet lubię. To czego nie lubisz? No, najbardziej nie lubię tego. No, ale ja wszystkie ciuchy lubię. Dziewczyny, proszę się przebierać. Dobra. Mamy.
I idziesz. Idziecie. Dziadkiem zbierać. A co my mamy dziadek chce zbierać? A co babcia wam powiedziała? Ta babcia, ta babcia. Idźcie sobie usiąść. I specjalnie was jeszcze przebrała. A po co ty tym dzieciom biednym każesz? Bo każę. Niech one przyszły do babci, to tym bardziej niech. Mam już steczka. Niech pomagają. No dobra. Chcecie iść ze mną? Bo nie musicie. Ja nie chcę. Ja też nie chcę. No teraz. Musicie. I musicie znaleźć po prostu tam owoce. Dobra, to leżało po prostu. Dobra, ja najwięcej tu będę robić, ok? Ok. Tu leżało jakieś jedzenie, ludzie. Dobra, cofnąłem na chwilę te, żeby zerwać te wasze malinki, czy co to tam jest. Bo ja zawsze zapomniałam. Taka mini awokado. Dobra, już to poprawiłem tam. Jakoś to jest. O Boże. To jakieś soki ich nie bierzemy. Dobra, dzieci, tam, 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 prosto, prosto. Uzbieraliśmy tyle. A, to na razie słabo wam idzie. Dobra, jak chcecie jeść, to ja najpierw to wszystko. To wasze będziecie suszone, są takie. Przygotuję sobie michę. Żeby nic zresztą nie wyrzucić do śmietnika, ani żebym ja nie zjadła. Wiecie, ja wszystko wiem. Dobra, nie mogę tego wyrzucić. Najpierw ananas, potem tym pokryć. No i to wygląda jakoś, ludzie. I jeszcze jabłka pozbierajcie. Serio? Serio mówię, a co? Musicie pracować, a potem dziewczyny będziecie mogły tablety ile chcecie, ale nic nie mówcie mamie. Okej. O ja, babcia. Zapomniałam, że ty jeszcze jesteś. Tak, ty też. Będziesz mógł ile chcesz tam. Idźcie pozbierać te jabłka. Tam są! O! O, ej, tu są dwa te. Kokosy, kokos, kokos, kokos. Ej, oddawaj mi czapkę. Jumbo kokos, kokos. Ej, powiem babci, że mamy dwa jumbo kokos.
Kochani, patrzcie, ile owoczków nazbieraliśmy. Bez dziadka. Oh my god, co to ma być? Pozbieraliśmy tyle owocków. Dziadek, w sumie nie wyglądasz na takiego starego, jak wyglądałeś kiedyś. Co, wybacz, wypraszam takich rzeczy. Do swojego dziadka mówić. No ale teraz tak chcę zamówię. Dobra, przynajmniej lubię, jak ktoś mówi szczerze. A nie ktoś kłamie. Patrz, ile ci dzieci. Boże, tylko tyle? No nie, nie, nie. Kobieto, pomyliłaś się. Lepiej zrób miejsce w tym garnku. To nie tylko tyle. Zobaczysz, ile więcej. Usmaż to lepiej. Hot dogi już się upiekły. Teraz będziemy maliny piec. I dalej te rzeczy tam. Żeby było pyszniejsze. Dobra, przynajmniej idziemy to zanieść. Suszone owocki babcia lubi. Boże, ile wy tego macie? Więcej się nie dało? Nawet tyle na patelni się nie mieści. Skąd wy tyle uzbieraliście tam? Kochani, uznajmy, że tego nie daję na ziemię. Okej. Będziemy jeść piecy przy tym małym stoliku, no bo tak wypadło. No tu nie mam jednego tego. Kochani, uznajmy, że tu nie leży tak na ziemi. A no, leży wszystko. No patrzcie. Tak. O, jeszcze tego jabłka nie zrobiliśmy. Jeszcze ile owoców babci się poczuję do pieczenia. Babcia plosę, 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 plosę i plosę. Oj, albo się na patelni nie zmieści. Się arbuza chyba nie piecze. Albo się nie zmieści. Boże, dzieci żeż! Ile wy tego uzbieraliście? Tysiące, babcia. No tak na serio teraz mówimy. Jeszcze więcej ich jest. Chyba. Te się tak bardzo nie upiekły, babcia.
Ile chcemy, to będzie się piec, jak chcesz jeść. Co, nie wiem. Babcia nie wie, ile tu się będzie piec. Tego, to możecie od razu zjeść. Wypić tam czy zjeść. To nie jest babcia do jedzenia. O, teraz kumam, do czego to jest. Nie, to się nie udało. Dobra, idźcie się teraz przebrać, albo jeszcze nie. Czy tam. O. I będziemy teraz jeść. Coś tam. Coś. Dobra, jedzcie, jedzcie. O, te hot doczki. Ile mamo do tego... Ile tego dajesz, Diana? Nie wiem, ileś. Ach. To owoce mnie najbardziej zaskoczyły. To będzie moja miska, a to będzie wasza, dzieci. I to jest już dla dziadka. Tak, bo wy nie lubicie tego pewnie. Hot dogi. Ja nie lubię hot dogów, tak szczerze. Nie mam ochoty teraz. Więc my zjemy. A ta wielka miska. Super, znowu się zacznie mywanie. Myślałam, że pójdzie łatwo. No ale... Nie. Jeszcze to! Jana. No nie. Ile tego będę musiała dziennie zmywać? To będą te wnuki. Babcia, będziesz musiała tego 1000 zmywać. Mama napisała, że będziecie na ponad 2 noce. Boże. Dziewczyny, pójdziecie mi do sklepu. Tam po lewej jest. Nie. Nie, ja się boję. To nie. Tyle dwie. Pójdziesz ty. Ja <sighs> A, pozmywałam. W końcu last Christmas. Raz się dało normalnie pozmywać, gdy są te wnuki. Przebierajcie się w tą piżamę. Przebieracie się. Tak, babciu. Nie są wledutami, no ale tak dają popalić. Co to znaczy popalić? Babciu, ty palisz? Wiesz, co to znaczy w ogóle popalić? Nie. No właśnie. Temu latarkę.
A teraz możemy usiąść w tabletach, ile chcemy. No tak. O, si. Jest good. Maksymal dam wam. Teraz jest godzina 16. 16. 16 jest godzina. To możecie maksymal do 20. Pierwszej 20. Dobra. Si. Jest si. Oj. Ja nie mogę sobie usiąść. Słabo, słabo. Dziadek przyszedł po tą kanapę, co miał w piwnicy. Macie farta. Jezu! Co lubię tak? Gdzie jest mój telefon? W tym telefoniku. O. Babci! Co? Babcia! Głodny jestem. Przed chwilą jadłeś kolację. Nie, nie ma nic więcej. Mhm. Dobra, jest 20, a dziadek jeszcze nie przyszedł. No przyszłem już. Zakupy są dawno w lodówce, jakbyś nie widział. Nie denerwuj mnie, Boże. Tylko serek. Tylko wyłącznie. I kanapki. Ciesz się. Uduszę cię. Dobra. Rozkładaj łóżko. I schowaj stół. Dobra, przesunęłam to. I tego skrzata. I takie łóżko mamy, super. Mhm, super, tu dzieci powinny spać. Moim zdaniem też, ale dał im nasz pokój im. You wanna see hey, I'm the hiding. Dobra, gramy w Steal a Brainrot. Nie, ja nie gram z tobą w Steal a Brainrot. Hop. Dobra, ogólnie gramy w Steal a Brainrot, więc jak chcesz, to graj z nami. No chcę. A jak chcę, też chcę mieć. Dobra, a ja grać na tablecie. Nie, bo go zostawiłeś w domu. Nie, bo ja nie mam. Bo ja nie mam tyle elektroniki, co wy. Ej, on ma dopiero 6 lat, a się już zrobił takie pyszkaty. Wiem, że jestem pyskatem. Dobra, włączajcie jakieś bajki, srajki. W sensie, że gry. Boże, oni na tej imprezie zasnęli? Ponoć mają zostać tu dwie noce, bo dwie imprezy.
Ej, właśnie. Gdzie są twoje córki? I tak dalej. Oni? Oni są u babci. Aha, dobra, kumam. No, a jak... Aha, dobra, oni już przy... Dobra, to dziewczyny mają zrobić. Ale u tej babci, wiesz... Jasi. U tej babci Ani. Ani? W sensie, że A... Nie wiem, co powiedzieć. Aureli. No, właśnie tak. No to u babci Aureli. Za chwilę dojdzie więcej osób. Babci Aureli? Aha, tej waszej babci. Myślałem, że one są u babci. No wiesz, jakiej to. Mojej mamy. I mojej. Dzień dobry, podać coś? Nie, nie, my dziękujemy. No, my dziękujemy. No, to nie idź dalej tam. Dobra, ja wchodzę tu. Dobra, wchodźmy. No, ty idziesz. No, idę. Kumalala, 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 dawaj. Może zajmijmy kanapę. Zróbcie miejsce, zajmijmy już kanapę. Dobra, ja zajmiemy sobie dom. A, au, au. Jeszcze ta mi mała marudzi, że chce mieć siostrę, bo wiesz, ta córka też się już wyprowadziła. No. Więc może to jest spotykane. Serio? To super. Ale jeszcze zobaczymy. Zostaję do jutra w kieszeni piątka stula. Może najpierw wejdźmy. Dzień dobry. No są dziwni. Będzie czuję się jak na wakacjach. Siema. Nie znam cię. Nic są. Dobra. Coś podać? No. Dobra, to my coś tutaj poprosimy. Czy pani chcą do stołu? Poprosimy. Ej, mama elegancko. No, dzisiaj taki dzień po prostu jest. I kochani, może będzie trzeci part, może nie. Pa. Więc to już będzie na tyle. Może będzie trzeci part, może nie. Więc pa! Ej, ja chcę coś zjeść.